Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj 6, a może nawet 7 elementów, które pozwolą nam w tym sezonie jesienno-zimowym, a już w sumie bardziej zimowym, być bardziej modnymi. Może zacznę od takiej prozaicznej rzeczy jak biżuteria. Biżuteria od kilku sezonów jest duża, ale jak zaprezentować, przypuśćmy, tego typu piękne bransoletki w zimie? No nie bardzo, schowane są pod swetrami, pod płaszczami, prawda? W tym sezonie te wielkie, szerokie bransolety nosimy na swetry, na sukienki i wszystkiego typu ubrania, które mają długie rękawy, to nosimy tego typu piękne, duże, wyraziste bransoletki. Co więcej, jeżeli ktoś oglądał mój film o stylizacjach na nowy sezon Ralpha Laurena, to nie będzie zaskoczony, ponieważ w tym sezonie mamy powrót do lat 90., do lat 2000 i kolekcji Ralpha Laurena, które proponowały kardigany długie, przedłużane z bocznymi kieszeniami. Więc wszystkie swetry, wszystkie kardigany, które posiadają boczne kieszenie, obojętnie jaka długość tego swetra by nie była, są bardzo popularne w tym sezonie. Ja wielokrotnie pokazywałam tego typu swetry czy kardigany w swoich filmikach. Mierzymy, tam Zara, Mohito, Reserve, wszystkie inne sieciówki. To tutaj oczywiście odsyłam do tych filmików i tam Panie możecie zobaczyć, bo niektóre swetry i kardigany, które pokazywałam w filmikach, cały czas są w ciągłej sprzedaży. W tym sezonie dopuszczalne są wzory takie bardziej etniczne, troszkę indiańskie w stylu Ralpha Laurena. Oczywiście najlepszym rozwiązaniem byłoby kupić kardigan ze strony Ralpha Laurena, czyli oryginalny, ale równie dobrze może być to kupiony, stylizowany, tak jak ja pokazywałam, swetr piękny z Mohito, który nadal jest dostępny. Mogą one być w trójkącik, mogą być okrągłe, mogą być zapinane na guziczki. Bardzo popularne w tym sezonie są marynarki. Marynarki w tym sezonie zmieniają się w żakiety bardzo dopasowane, taliowane lub mamy drugą opcję, troszeczkę bardziej oversize'owe, czyli O prostym kroju. Czy będą zapinane na jeden guziczek, czy będą zapinane na dwa guziczki dwurzędowe, to już tylko od nas zależy, który fason nam się bardziej podoba. Z tymi troszeczkę bardziej oversize'owymi jest łatwiej w sezonie jesienno-zimowym. A dlaczego? Dlatego, że one zwyczajowo troszeczkę są szersze, więc łatwiej nam wsadzić golfik, sweterek, czy nawet kardigan, czy bluzę pod tego typu troszeczkę bardziej oversize'owy żakiet. Tego typu żakiety są o prostym kroju, bez szczególnie zarysowanej talii. Poza tym są troszeczkę przedłużane, więc jeżeli na przykład osoba o krótkim tułowiu, a bardzo długich nogach chce sobie troszeczkę zbalansować ten przykrótki tułów, no to w tym wypadku tego typu troszeczkę przedłużane żakiety są bardzo dobre dla tej właśnie osoby, która posiada tą figurę. Marynarki tego typu fantastycznie sprawdzą się na co dzień, fantastycznie sprawdzą się do pracy, a równie dobrze i na wieczór. Wystarczy tylko zmienić materiał, z którego są uszyte, albo po prostu kolor. Super modnym elementem ubioru w tym sezonie, jak Państwo zauważyły, jak Panie na pewno zauważyłyście, po kolekcji bluzek czy koszul w sklepach, to są właśnie koszule. Czym bardziej męskie, czym bardziej biurowe, czym bardziej stojące kołnierzyki, czym bardziej nakrochmalone kołnierzyki, czym bardziej ten kołnierzyk wygląda jak męski kołnierzyk od męskiej koszuli, tym lepiej. Kilka firm w tym sezonie zaprezentowało koszule, tak jakby się nosiło dwie koszule naraz. I owszem, osoba szczupła może się pobawić w tego typu kombinacje, jednak najlepiej, gdyby te koszule były jak najbardziej do siebie zbliżone lub faktycznie były to dwie takie same koszule. Kolejnym super modnym elementem w tym sezonie są wszelkiego typu paski. Szersze paski, węższe paski, czy paski, nadal są bardzo modne paski w formie grubszego rzemyczka o bardzo pięknym, o pięknej metalowej skówce czy metalowej sprzączce. Czasami ciężko powiedzieć, co jest czym, bo czasami ta sprzączka nie jest sprzączką z tym takim języczkiem do zapinania paska, tylko jest po prostu zwykłą, piękną, przypuśćmy, kroplą, którą się po prostu rzemyczek zawiązuje na tą piękną, imitującą łezkę.
Wszystkie paski, które mają, jak powiedziałam, metalowe klamry i metalowe ozdóbki, czy to będą oryginalne, najlepiej Chloe, Celine, Ralph Lauren, Dior, Chanel i tak dalej. Oczywiście te są najbardziej popularne. Jednak wszystkie inne zamienniki, które nam się podobają, również bez problemu możemy wykorzystać. Bo pamiętajmy, że wszystkie firmy od tych, tak jak mówię, od tych najtańszych chińskich szyją, produkują tego typu zamienniki. Szerokie paski w formie jakby szarf od kimona. Czym szersze, tym lepsze. Czy po prostu gruba szarfa, która jest kilka razy omotana o naszą talię, również fantastycznie się sprawdzi. Ja mam tego typu pasek, jest to po prostu pięknie zszyty plusz czy welur, po prostu mniej więcej z 2 metry i oplatam pas tego typu szarfą. Oczywiście w zależności od stylizacji, najczęściej są to stylizacje powiedzmy, że popołudniowo-wieczorowe. Szerokie paski naćwiekowane są super popularne i można kupić w każdym sklepie. To tylko od nas zależy, jak już powiedziałam wcześniej, jaki styl preferujemy. Bo wiadomo, że to jest bardziej wieczorowy czy kobiecy, a to jest bardziej punkowy czy rockowy. W tym sezonie bardzo modne jest, aby na płaszcze puchowe, na płaszcze materiałowe, czyli przypuśćmy wełniane, kaszmirowe, czy jakiekolwiek inne, zawiązywać chusty czy szale. Najlepiej, gdyby to były szale w miarę szerokie, a w skrajnych momentach przechodzące do takich pelerynek albo pareo. Tak, coś w tym stylu, takie nakładane. W tym sezonie również te szale mogą ze sobą mieć połączony jeszcze jakby kaptur. To już zależy, co nam się bardziej podoba. Jednak najlepszą opcją byłoby, aby ten szal był w kolorze zbliżonym lub takim samym jak nasza odzież wierzchnia, czyli przypuśćmy płaszcz czy kurtka. Więc pamiętajmy, że jeżeli mamy w tym sezonie jakiś ulubiony płaszczyk lub kupiłyśmy, przypuśćmy w kolorze kości słoniowej, czy w kolorze nude, czy w kolorze brązowym, a może w kolorze burgundowym, to żeby podwoić efekt, wzmocnić efekt, najlepiej byłoby kupić prawie że w tym samym odcieniu i kolorze piękny szal albo chustę. Jeżeli chodzi o dodatki, w tym sezonie Bardzo modne są kokardki. Tyle, że w sezonie jesienno-zimowym, kiedy te kokardki z włosów nie są za bardzo widoczne pod czapkami czy kapeluszami, te kokardki przechodzą albo na sweterki, albo w formie, przypuśćmy, za moich czasów do szkoły nosiło się aksamitkę, czyli taką cienką aksamitkę związaną pod szyją i właśnie tego typu dodatek, przypuśćmy, związany czy na gołe ciało, czy do koszuli, czy do koszuli wysokiej z żabotem, jest to super modna opcja. Tak też więc nie zapominajmy, że takie drobne rzeczy jak akcesoria mogą sprawić, że nasza garderoba, która nie jest kupiona w tym sezonie, ale jest na tyle uniwersalna, na tyle dobrze wykonana, z bardzo dobrych materiałów, może sprawić, że my będziemy wyglądały, jakbyśmy właśnie kupiły coś super modnego i dokładnie wystylizowały tak, jak jest najmodniej w tym sezonie. A wystarczył drobny szczegół. Przypuśćmy, aksamitka, czy przypuśćmy broszka w kształcie kokardki. Można również kupić biżuterię w wielu miejscach, ale ja taką pokazywałam w swoich filmikach z polskiej firmy Agnieszka Sordyl Jewelry i tego typu biżuterię w formie kokardki można kupić w tym sklepie internetowym. Przy czym te kokardki są dłuższe, mniejsze, większe, w jasnych kolorach, w ciemnych kolorach możemy wybrać do każdego rodzaju ubrania, jaki nosimy. A jakie buty w tym sezonie są bardzo modne? Oczywiście w tym sezonie bardzo modne są oficerki. Oficerki bardzo szeroką cholewką lub buty na obcasie z bardzo szeroką i bardzo wysoką cholewką. Albo buty skarpetkowe, czyli kozaki skarpetkowe na niewysokim obcasie, od 3, 5 czy 6 cm. No wersja bardziej elegancka 7 czy 8. Również tego typu buty pokazywałam już w wielu swoich filmikach i są dostępne w każdej sieciówce. W każdej. No więc jak Panie widzicie, również i wybór butów jest duży i szeroki.
Tyle, że pamiętajmy, w tym sezonie króluje elegancja i ciężkie chunky boots, ciężkie buty na grubej podeszwie zamieniamy na buciki lżejsze, skórzane lub skarpetkowe na niewielkim obcasiku lub wersja z lat 80., czyli kozaki piękne, skórzane z wysoką cholewką i z pięknym obcasem. Ja dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do lajkowania, zachęcam do włączania powiadomień, bo wtedy i YouTube wie, że Państwo chcecie oglądać moje filmiki, no i ja wiem, że chcecie oglądać moje filmiki, że moja praca nie idzie na darmo. Jeszcze raz dziękuję i zachęcam do oglądania kolejnych filmików.